W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zakończyła się druga wojna światowa, najbardziej krwawy konflikt w dziejach ludzkości. Po sześciu latach Polska została uwolniona od niemieckiej okupacji. Pomimo to obywatele Rzeczypospolitej, tak ciężko doświadczani przez brunatnych i czerwonych zbrodniarzy, nie mogli czuć się ludźmi wolnymi. Nadchodzący ze wschodu Sowieci ustanowili bowiem w Polsce kolejną okupację.
Podobnie jak w innych regionach Polski, na ziemi łódzkiej również wraz z wkraczaniem na ziemię polskie Armii Czerwonej, żołnierze Armii Krajowej, czy byli już żołnierze Armii Krajowej, znaleźli się w trudnej sytuacji. No, trzeba było podjąć decyzję, czy walczyć nadal, czy zdać się na łaskę nowych komunistycznych władz i, i Armii Czerwonej. Decyzje podejmowane były różne, szczególnie dotyczyły one żołnierzy dwóch formacji zbrojnej, dwudziestego siódmego Pułku Piechoty należącego do Okręgu Radomsko-Kieleckiego i dwudziestego piątego Pułku Piechoty z Okręgu Łódzkiego Armii Krajowej. Z tej drugiej jednostki pochodził dowódca, o którym chciałbym opowiedzieć, dowódca, który dowodził w głośnej bitwie pod Majkowicami, jaka odbyła się w okolicach Ręczna w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Te trudne wybory żołnierzy A K dotyczyły praktycznie wszystkich, od żołnierzy szeregowych po, po dowódców oddziałów, wreszcie po dowódcę dwudziestego piątego Pułku Piechoty. Wystarczy powiedzieć, że ten ostatni, Rudolf Majewski-Leśniak, który dowodził całym pułkiem po wojnie, aresztowany przez komunistyczne władze, został zamordowany w więzieniu we Wronkach, więc te, te decyzje, te wybory były niezwykle trudne. Jednym z tych, którym przyszło takiego trudnego wyboru dokonać, był Stanisław Karliński-Burza, żołnierz wspomnianego dwudziestego piątego Pułku Piechoty, żołnierz, który zasłużył się już w czasie okupacji niemieckiej, rozbijał między innymi posterunek żandarmerii w Ręcznie. Taki niezwykle rzutki, odważny dowódca, nie bojący się najbardziej jakby spektakularnych akcji, których się okrył taką sławą lokalnego bohatera, żeby nie powiedzieć legendą nawet. Postać bardzo interesująca. I on po wkroczeniu Armii Czerwonej zastanawiał się, jak dalej postąpić. No, jako znany dowódca z tego terenu był też w pewnym sensie osobą ważną dla komunistycznej władzy i, i dla sowieckich władz i próbowano nakłonić go, aby publicznie skrytykował Armię Krajową, to, to po pierwsze, a po drugie namawiał swoich byłych żołnierzy i innych żołnierzy dwudziestego piątego Pułku Piechoty do wycofania się z walki, do wychodzenia z lasu, jak to się wówczas e, mówiło. On się na to nie zgodził, nie zgodził się na publiczną krytykę Armii Krajowej, no i miało to swoje koszta. Została aresztowana jego rodzina, umieszczona w obozie pod Piotrkowem Trybunalskim, jego gospodarstwo spalono, no więc sytuacja była bardzo trudna. On wówczas zatrzymał przy sobie około stuosobowy oddział, z którym wspólnie oczekiwał na rozwój sytuacji, na to, co wydarzy się w pierwszej połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Przy pomocy tego oddziału w związku z tym zdecydował się na atak na ten obóz, rozbicie go. Uwolnił swoją rodzinę tam y, przetrzymywaną. Ale to też z drugiej strony ściągnęło na niego sowiecką obławę. Na ziemiach polskich funkcjonowała sześćdziesiąta czwarta Dywizja Wojsk Wewnętrznych N K W D, która no, zwalczała polskie podziemie. Do tego celu została jakby powołana i w krótkim czasie doszło do bitwy z tą formacją pod wsią Majkowice w okolicach Ręczna ósmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku doszło do starcia. To nie była walka, której Karliński chciał. On zdawał sobie doskonale sprawę z tego, że nie ma szans w starciu z tak silną jednostką. On dowodził, jak już wspomniałem, około stuosobowym oddziałem. Wykorzystując znajomość terenu, wykorzystując poniemieckie okopy w okolicach Pilicy, udało mu się odeprzeć sowiecki atak. Udało mu się wydrzeć z okrążenia, chociaż taka ocena, która niekiedy się pojawia, że ta bitwa zakończyła się sukcesem partyzantów, no jest pewną przesadą, bo najprawdopodobniej według imiennej listy zginęło dwadzieścia jeden osób, być może było im jeszcze więcej. No, ze stuosobowego oddziału jest to jednak liczba dość duża i znacząca i te straty były duże. Karliński wówczas zdecydował o zaprzestaniu walki. Wiedział, że no, to, na czym może się zdecydować, to dalsza beznadziejna walka, z której, w której ponosił będzie kolejne straty. Należy szukać jednak innego rozwiązania. Było to także związane czasowo przynajmniej z powołaniem tymczasowego rządu jedności narodowej, jakiejś takiej iluzorycznej nadziei na, na, na zmiany, gestem właśnie dobrej woli ze strony żołnierzy podziemia, czy w tym wypadku Karlińskiego, miała być ta rezygnacja z walki. On jednak nie ujawnił się, nie oddał się w ręce polskich komunistycznych władz, ale wyjechał na tak zwane ziemie odzyskane. Tam poszukiwany przez komunistyczne władze został jednak aresztowany.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku osądzony i skazany zresztą na dwukrotną karę śmierci. Wyroku nie wykonano, ponieważ skorzystał z amnestii, ale przesiedział w komunistycznym więzieniu dziesięć lat. Bitwa pod Majkowicami przez wiele lat była takim no, tematem, można powiedzieć, zakazanym, o którym się nie mówiło. No, starcie polskich żołnierzy Armii Krajowej z siłami sowieckimi, no, to nie był temat, który można było poruszać w dyskusjach, w książkach historycznych. Jest bez wątpienia największym starciem z siłami sowieckimi na ziemi łódzkiej, starciem spektakularnym, no i pokazującym sytuację, w jakiej znaleźli się byli żołnierze Armii Krajowej na tym terenie.
Sowieci i współpracujący z nimi rodzimi komuniści zwalczali wszelkie przejawy jakiegokolwiek oporu, a więzienia, areszty i obozy szybko zapełniły się polskimi patriotami.